Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Ahoj wszychni, ja się dzisiaj zaprezentuję najnowszą Skodę Octavię czwartej generacji. Tak. To wciąż Skoda, to wciąż niby nudna firmowa Skoda, ale nie w tej wersji, nie w wersji Sportline. Octavia czwartej generacji. Ona występuje w kilku różnych wersjach, na przykład od wersji Scout dla aktywnych, od wersji Ambition dla oczywiście floty bądź dla Kowalskiego. Wersja Style, a także wersja RS dla bardziej sportowych osób, bądź właśnie wersja Sportline, która ma być kompromisem wszystkiego w jednym i moim zdaniem jest lepsza od RS-ki. A dlaczego? Zaraz się przekonamy. Zapraszam!
Stylistyka.
Na początku zobaczmy przód nowej Octavii Sportline, ale pod kątem właśnie tych elementów wyróżniających tą wersję. Przede wszystkim przedni grill. Dalej jest niski i szeroki, ale w tej wersji polakierowany jest w elementy piano black, co dla mnie z tym lakierem wygląda znakomicie. To oczywiście kwestia gustu, jaką wy byście kupili kolorystykę nowej Octavii, ale w tej wersji. Dla mnie czerwony z czarnym picobello. Idziemy dalej. Również przednie lampy w technologii w pełni LEDowej, tak zwane Matrix LEDy. Jest to standard w Octavii Sportline, czyli Wam wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy w nocy. Dla mnie element must have w tego typu samochodzie. Z elementów bezpieczeństwa mamy również przedni radar, a także przednie czujniki parkowania. Oraz na dole widzimy co? Przeciwmgielne, także w technologii LEDowej, również z ciemnym wnętrzem oraz dokładki stylistyczne zamontowane poniżej, których znowu jestem fanem. Bardzo ładnie korespondują z tym czerwonym lakierem, ale mimo wszystko nie obniżają Wam za mocno prześwitu samochodu, więc samochód wciąż da radę na jakichś tam miejskich krawężnikach bądź śpiących policjantach.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
No i teraz kilka danych technicznych tego, co jest pod maską w Octavii Sportline. Tu mogą być silniki od nudnych 1.5 TSI, przez silniki hybrydowe, oczywiście diesle, a także topowa jednostka benzynowa, czyli silnik dwulitrowy TSI o mocy 190 koni mechanicznych, a także 320 Nm. To wszystko napędza nam w tej wersji 4 koła dzięki przekładni dwusprzęgłowej automatycznej DSG. Do setki 6,8 sekundy. I to właśnie jest ten wyróżnik Octavii Sportline nad Octavią RS. W Octavii RS nie macie możliwości benzyny i napędu na 4 koła, a w Sportline Jest taka opcja. Teraz zobaczmy na linię boczną Octavii Sportline. Moim zdaniem bardzo ładny liftback, tym bardziej znowu w tym czerwonym lakierze. Z elementów, które go wyróżniają dla wersji Sportline, takie jak chociażby felgi. Felgi 19 cali, polerowane ramiona, ciemne wykończenie, a także oczywiście jak są czyste, wyglądają znakomicie. Emblematy Sportline na błotnikach, a także obudowy lusterek, również rekinek polakierowany w wysoki połysk, obwódki wokół okien, to po prostu czarna uszczelka, żadnego zbędnego chromu. Widzimy również ciemne słupki B, a także ciemne szyby w tylnej części. Spójrzcie całościowo, jest moim zdaniem bardzo spójnie, elegancko, z delikatnym sportowym smaczkiem. No i na koniec zobaczmy jeszcze tył. Z tyłu jest także kilka ciekawych akcentów. Po pierwsze, wielka tylna ciemna szyba, a także w naszej wersji jest wycieraczka. No, kwestia gustu i kwestia praktyczności. Praktyczna jest pod kątem gustu, no wiadomo, lepiej jakby jej nie było. Idziemy dalej. Widzimy również lotkę na krawędzi bagażnika, zaakcentowana, również wykończona wysoki połysk, podobnie jak napis Skoda, a także napis Octavia na klapie bagażnika. Może brakuje napisu 4x4, który by delikatnie zdradził, że w tej Octavii będzie launch control. Idziemy dalej. Widzimy również tylne lampy z opcją animacji przy włączaniu samochodu, a także z dynamicznymi kierunkowskazami, w szczególności w nocy świetnie wyglądają. Dalej również kamera cofania ze spryskiwaczem, czyli czeskie Simply Clever, a także tylne czujniki parkowania. Na samym dole widzimy kilka elementów chromowanych, te po bokach są delikatnie w kształcie układu wydechowego. Nie są zbyt nachalne, owszem są, natomiast pod spodem schowany jest wydech po obu stronach samochodu. Co jest najważniejszego w Octavii poza wnętrzem? Oczywiście, że bagażnik. Bagażnik bez zmian wciąż jest jednym z największych w tej klasie, bo jest to jakby nie patrzeć segment taki trochę C+, to jeszcze nie jest segment D. Pojemność równiutkie 600 litrów w wersji bez hybrydy. A w nim wielkie kształty, wielki otwór załadunkowy, także oczywiście płaska podłoga, miękko wykończona, podobnie jak boki bagażnika. Z elementów praktycznych Skoda, więc jest Simply Clever, czyli haczyki, lampeczki, możliwość położenia tylnej kanapy z poziomu bagażnika, również z prawej strony specjalny haczyk na sprężynie, a także spore przegródki z prawej i z lewej strony, obie mają tak zwany zestaw cargo, czy takie specjalne plastiki z rzepem, abyście mogli przymocować je do podłogi i unieruchomić swój na przykład bagaż na podłodze Octavii. Idąc dalej, również w opcji jakieś tam siateczki, przegródki, tego jest sporo w Skodzie, gniazdko 12 V, a pod podłogą zamocowane jest pełnowymiarowe koło zapasowe, a także lewarek, klucze i tak dalej. Jak to w liftbacku, bagażnik jest wielki i praktyczny.
Wnętrze.
Fotel kierowcy, czyli miejsce w każdym samochodzie, dla mnie oczywiście najważniejsze. Same fotele w wersji Sportline również są inne. Mają delikatne trzymanie boczne, Waszych schabików, także Waszych ud oraz, co jest to bardzo ważne, mają normalne również swobodne wysiadanie, wsiadanie, więc tutaj to trzymanie boczne nie jest jakby takie jeszcze zbyt głębokie. Jest to po prostu wygodny fotel na przykład w dłuższej trasie, regulowany w pełni manualnie na wysokość, a także tam w tych wszystkich innych płaszczyznach, włącznie z podparciem odcinka lędźwiowego. Kierownica w wersji Sportline jest trzyramienna, a nie dwuramienna, spłaszczona w dolnej części, pikowana skóra, bardzo fajnie leży w dłoniach. Jest oczywiście multifunkcyjna, ma sterowanie tempomatem, asystentami, a także multimediami. Są również łopatki od zmiany biegów do skrzyni DSG. Przede mną zegary wirtualne, czytelne, proste zegary znane z grupy Volkswagena, które mają kilka możliwości konfiguracji poszczególnych widoków pod kierowców, informacje z komputera pokładowego, również mapy z nawigacji, dane z multimediów, dane o spalaniu, wszystko w poziomie ekranów, ale jeszcze nad nimi zamontowany jest head-up display, a na nim znowu wszystkie podstawowe informacje takie jak prędkość, znaki drogowe, a także asystenci. Head-up jest jasny i dla mnie jest to również nowy plus w Skodzie 4 Octavii, bo w Skodzie Octavii 3 jeszcze head-upa nie było. Na środku zamontowana stacja multimedialna w naszej wersji 10 cali Columbus. No, wielkie multimedia, adekwatne do nowoczesnej Skody, natomiast podobnie jak to w innych modelach, na przykład Golfie bądź Leonie, potrafią mieć zawiechy. Tak już jest. Tu jest ten nowszy soft, jest lepiej, ale jeszcze nie jest idealnie. Oczywiście obsługują przewodowy i bezprzewodowy Apple CarPlay, a także Android Auto. Z poziomu ekranu ustawienia dosłownie wszystkiego, czyli wyłączanie start-stopu, wyłączanie ESP, również klimatyzacja, ustawienia samego zawieszenia, ustawienia wyboru trybów jazd, a także wiele ustawień samego pojazdu, świateł, udogodnień, ustawienia oczywiście wnętrza, wszystko z poziomu ekranu. No, jest to nowoczesne, intuicyjne, a w tej intuicyjności pomaga Wam właśnie kilka przycisków fizycznych zamontowanych pod ekranem do szybkiego dostępu do poszczególnych funkcji pojazdu. To akurat dla mnie jest spora zaleta. Idąc dalej, sam projekt deski rozdzielczej. Na górze miękkie tworzywo, w części centralnej jest taki delikatny jakby, nie wiem, coś a la jeans, to mi się akurat podoba. Poniżej jest spory dekor Piano Black, akurat w wersji Sportline. W wersji Scout tu jest coś a la drewno, w innych wersjach są jakieś tam jeszcze inne dekory srebrne bądź inne kolory, a akurat w Sportline jest Piano Black, czego nie do końca fanem jestem, wygląda ładnie, póki nie jest porysowane. Konsola centralna, a w niej spora półka na smartfon, dwa gniazda USB, a także nowy wybierak od skrzyni biegów, który kiedyś był kontrowersyjny, w tej chwili po prostu jest już raczej normą, tak zwany Shift by Wire. Napis 4x4, a także dwa cup holdery oraz podłokietnik regulowany w dwóch płaszczyznach, co akurat mi się bardzo podoba. Konsola centralna wykończona jest z twardych plastików. W naszej wersji ciemne słupki A, również ciemna podsufitka, a także zobaczcie na wykończenie boczków przednich drzwi. Na górze jest miękkie tworzywo, również ambiencik, pod podłokietnikiem także miękkie tworzywo oraz zobaczcie jeszcze na wykończenie kieszeni w drzwiach, tu jest miękki dywanik, co nie jest standardem w tym segmencie.
No i jeszcze tylna kanapa. Pod kątem miejsca w końcu Octavia. Sami spójrzcie, na stopy bez problemu, również na kolana, a także nad głową jeszcze 4 palce wolnej przestrzeni. Przy moim wzroście 1,85 m, a fotel ustawiony tak samo jak fotel kierowcy, więc jest to ustawiony fotel dokładnie pod mój wzrost. Idąc dalej, sama tylna kanapa, podobnie jak przednie fotele, takie delikatne trzymanie boczne, również czarna tapicerka, ładna nić. Jest po prostu miękką kanapą w długą trasę, podpiera moje nogi w miarę neutralnie, dla ideału. To mogło być trochę jeszcze dłuższe to podparcie samego tego odcinka pod udami. Idąc dalej, mamy również dwa nawiewy, w naszej wersji również Klimatronik 3-strefowy, a także ogrzewane miejsca zewnętrzne tylnej kanapy oraz dla Waszych pociech dwa gniazda USB typu C oraz gniazdo 230 V na przykład pod laptopa. Z elementów Simply Clever macie chociażby kieszenie w przednich fotelach, podwójne, mniejsza chociażby na smartfon bądź większa na jakąś tam gazetę. Są także oczywiście izofixy dla Waszych pociech, które jeszcze mają sporo miejsca od fotelika do oparcia przedniego fotela, a także podłokietnik, a w nim dwa cup holdery. Wykończenie boczków tylnych drzwi. Na górze owszem jest twardy plastik, natomiast w miejscu podłokietnika jest już miękkie tworzywo oraz spójrzcie jeszcze na wykończenie kieszeni w drzwiach. Tu jest również miękki dywanik, więc butelka nie będzie się obijała.
Jazda testowa.
No to jedziemy z Skodą Octavią, ale w wersji Sportline. Dlaczego Sportline? Bo ma bardzo ważny tryb, czyli oczywiście Driving Mode Selection. Wchodzimy na Sporta. Następnie ustawienia, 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 no ESC na Sport. I teraz co? Launch Control, czyli przytrzymujemy hamulec. I teraz co? Manual na jedyneczkę. Delikatnie sobie zarzucimy kuperkiem. No właśnie, Skoda Octavia Sportline to bardzo ciekawy twór, który jest takim troszkę dla mnie Octavia RS Killerem. Dlaczego? No, przekonamy się podczas testu, bo ten samochód naprawdę jest, uważam, bardzo ciekawym wyborem dla osób, które nie potrzebują RS-a. <laughs> Ale jest przyklejona. Nic tam, no delikatnie ten tył Wam zarzuci, ale to jest naprawdę parę centymetrów i koniec. Potem mówi, jedziemy po suchym asfalcie. Na mokrym, wiadomo, coś tam ten tył sobie ucieknie, ale na suchym jednak jest tutaj zawsze maksymalny komfort, taki jeżeli chodzi o przyczepność tego samochodu. Ale teraz wchodzimy sobie na tryb normal, czyli taki tak zwany właśnie tryb komfortowy, gdzie zawieszenie jest bardzo niemalże pływające, bo w naszym egzemplarzu jest DCC, czyli zmienna charakterystyka tłumienia drgań. Sama Octavia to oczywiście samochód, który jest samochodem globalnym, jest samochodem do wszystkiego, bo z jednej strony jest to auto dla firmy, dla flot, a z drugiej strony samochód dla ojców bądź matek rodzin, czyli osób bardzo zdroworozsądkowych. No właśnie, Skoda, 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 czyli marka w teorii nudna, ale jednak w praktyce przez lata marka się bardzo zmieniła i pokazuję Wam w tej chwili, że każdy model z ich jakby całej gamy modelowej Ma swoje nudniejsze i ciekawsze również wersje. I idziemy od wersji normalnych, czyli Active, potem Ambition, potem Style, czyli najbardziej właśnie stylowo, czyli najbardziej po prostu technologicznie w samochodzie. Później wersję Sportline, czy to w Kodiaku, czy w Karoku, również właśnie w końcu w Octavii, bo jest to Octavia Sportline pierwsza. Trójki nie było w Sportline, dwójki też nie było w Sportline, a właśnie Octavia czwórka ma swoją wersję Sportline, co dla mnie jest bardzo fajnym takim właściwie chyba zamiennym wyborem dla Octavii RS, bo Octavia RS, owszem, jest samochodem w tej chwili już takim w miarę kultowym dla osób, które szukają rodzinnych hot hatchy. Taka ona jest, ale wiadomo, że z racji na ojca Volkswagena nie ma ona wszystkiego, co powinna mieć, na przykład napędu na 4 koła. Owszem, w Octavii RS w dieslu ten napęd jeszcze jest, ale w Octavii RS benzynowej nie ma. Macie Octavię RS w wersji IV, czyli plug-in hybrid, taka na kanale u mnie już jest, oraz Octavię RS po prostu normalną benzynową 2.0 TSI, 245 koni mechanicznych, tyle samo co w Golfie GTI. A u nas niecałe 200 koni, dokładnie 190 koni mechanicznych, ale do setki z moich pomiarów około 6,5 sekundy bez żadnego problemu, bo właśnie w Octavii Sportline z dwulitrowym TSI, ale tym słabszym dwulitrowym TSI jest opcja napędu na 4 koła, oczywiście przekładnia DSG z łopatkami do zmian biegów. Są łopatki, redukcja, droga z zakrętami, oj, przez przypadek, jak tędy jedziemy i naprawdę Octavia Sportline potrafi bardzo fajnie skręcać. Jest 19, akurat w naszym egzemplarzu są opony Goodyear, letnie oczywiście już, bo w końcu jest lato. Wiadomo, w tej wersji macie również z tyłu wielowahacz, czyli samochód jest raz, że bardziej komfortowy, ale również dwa, jest bardziej nastawiony na minimalne doznania sportowe. Wiadomo, że Octavia samochodem sportowym nie jest i nie będzie. Ona jest jedynie samochodem delikatnie usportowionym, ale i tak wychodzi jej to znakomicie. Octavia potrafi połączyć kilka takich ważnych cech dla auta uniwersalnego, czyli samochód rodzinny, macie wielki bagażnik, macie dużą ilość miejsca na tylnej kanapie, izofiksy, ble, ble, ble. W tym samochodzie jest wszystko, co powinno być właśnie na co dzień dla rodziny, ale z drugiej strony dla mnie ten samochód świetnie wygląda. To jest oczywiście moja subiektywna opinia. Czerwony lakier, jestem jego fanem, dodatki piano black, czarne napisy, czarne felgi, to wszystko się w tym samochodzie podoba znakomicie. No może jeszcze jeden tutaj detal bym dołożył, czyli dach panoramiczny, ale w naszej wersji jest czarna podsufitka, bo jednak jest to Sportline. Więc dla mnie ta konfiguracja jest petardą. Z zewnątrz auto wygląda, uważam, znakomicie. Naprawdę wiele osób za Octavią potrafi się obejrzeć. A to jest, uważam, jednak wyczyn niby w nudnej czeskiej marce. Kolejnym bardzo ważnym punktem są oczywiście fotele dla wersji Sportline. To nie są żadne jakieś tam udawane kubełki, tam jakieś karbonowe czy coś. Nie, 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 to jeszcze nie jest ten segment, ale są to właśnie fotele Dla wersji Sportline, które mają zagłówki zintegrowane i mają trochę lepsze trzymanie boczne waszych schabików oraz waszych ud. Owszem, to trzymanie boczne jest lepsze, ale nie jest wciąż takie głębokie, jakie chociażby jest w tych prawdziwych hot hatchach. To bardzo dobrze, ponieważ fotele z prawdziwych hot hatchy potrafią zmęczyć w szczególności osoby, które są minimalnie grubsze. A ten fotel jest normalnym, wygodnym fotelem w dłuższą trasę. Fakt, w naszej wersji regulowany manualnie. Dla mnie to jakaś tam nie jest szczególna wada, ale jest to po prostu wygodny fotel, który jednak trochę ciekawiej wygląda, a także ma trochę lepiej trzymać Waszą sylwetkę w szybkich zakrętach. Jeszcze kilka słów o zawieszeniu. Zawieszenie w naszej wersji, tak jak właśnie mówiłem Wam, jest to DCC, czyli zawieszenie o tej zmiennej sile tłumienia drgań. I to bardzo fajnie, ponieważ jest 19, jest niski profil opony, a mimo to Octavia na dziurach jest bardzo komfortowa. Samochód niemalże nam tak jakby prawie że płynie w trybie normalnym, a w trybie sportowym się usztywnia i jest już dużo bardziej przewidywalny, na przykład na równe, kręte drogi. Zawieszenie, jestem absolutnym fanem, pracuje cichutko i coś, co dla mnie jest bardzo ważne właśnie w takim samochodzie delikatnie usportowionym, ma tą zmienną właśnie charakterystykę dla Waszych preferencji. Idąc dalej, całe morze asystentów, których znowu też jestem jednak fanem. Po pierwsze Lane Assist, który czy w mieście, czy w trasie działa tak, jak powinien działać w grupie waga, a także Front Assist, który w razie czego ma zapobiec jakiemuś tam wypadkowi z przodu. Kolejnym bardzo ważnym elementem są oczywiście przednie reflektory, tak zwane Matrix LEDy. W Octavii Sportline jest to już standard. Te reflektory są w nocy rewelacyjne, wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy, nikogo nie oślepiacie, a Wy macie maksymalną widoczność. Samochód przed Wami jest takim jakby wyciętym prostokącie, jest po prostu jakby w cieniu Waszych świateł, więc on jest nieoślepiony, a Wy dokładnie macie widoczność na pobocze, na jakiś, nie wiem, rów i tak dalej, więc jest to dbałość o Wasze bezpieczeństwo, a także po prostu o dobrą widoczność. Także w deszczu świecą znakomicie. Teraz jeszcze kilka słów o silniku. Patrzcie, włączamy się do ruchu, drugi bieg, damy teraz kickdown. O, i teraz jest fajnie, ale zanim ta skrzynia zareagowała, że o kurde, on chce jechać, szybko, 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 dwójka, trójka, dwójka, trójka, a jedynka zredukowałem. Więc to jest troszkę jednak spora zwłoka w reakcji na gaz. To wszystko ratują łopatki bądź nastawienia przekładni zmiany biegów sportowe. Wtedy patrzcie, reakcja na gaz około sekundy. Jest bardzo szybko i jest tak, jak powinno być właśnie przekładni DSG. Ten silnik z tą skrzynią gra idealnie, ale właśnie na nastawieniach drive jest bardzo, bardzo ekologicznie, a na nastawieniach sportowych jest tak, jak powinno być w przekładni zmiany biegów DSG. Teraz kilka słów może o spalaniu. Spalanie w mieście tej jednostki napędowej z DSG i oczywiście w naszej wersji z napędem na 4 koła. No to mniej więcej w mieście około dychy. Z tym się po prostu musimy liczyć, jeżdżąc w korkach. Samochód spalił mi średnio dychę w ciągu 7 dni. Da się spalić 14 przy dynamiczniejszej jeździe, a da się również spalić około ósemki przy w miarę płynnym ruchu, bez większych korków.
Spalanie na autostradzie do 120 to około 6,8 do 7 litrów. Całkiem dobry wynik. Przy 140 w okolicach 7,5 do 8 litrów. Natomiast na krajówce do 90 bez problemu w okolicach 6 litrów, czasami nawet 5,8. Tyle miałem, jeżeli chodzi o komputer pokładowy, właśnie jadąc sobie krajówką na spokojnie, bez pośpiechu. Octavia jest całkiem fajnie wyciszona. Jest sporo uszczelek w drzwiach. Owszem, na przykład Golf w tych najbogatszych wersjach jest minimalnie lepiej wyciszony. To są jakby takie minimalne różnice, których z kolei ja nie zauważam, ale w Octavii przy 140 przepisowych naprawdę w aucie jest, uważam, akceptowalnie cicho. Kolejny punkt, nagłośnienie. U nas nie ma kantona, więc to jest jakby, uważam, taki element dla osób, które są audiofilami. Weźcie kantona, bo on po prostu lepiej gra moimi, że tak powiem, uszami. To nagłośnienie gra nieźle, ale przy głośniejszej muzyce troszkę tam coś sobie tutaj zabrzęczy, przyharczy, więc jednak kanton po prostu grał lepiej. Ale dla osób niewymagających to, co jest, jest wystarczające. A teraz zobaczmy, jak działają asystenci w Octavii. Więc co? Włączamy sobie w tej chwili tempomat aktywny, odległość, prędkość przepisowa. Również włączamy sobie travel assist. Ja w tej chwili sobie idę spać. Zobaczmy, co zrobi Octavia, chcąc mnie dobudzić, a później chcąc ewentualnie ostrzec innych, że słuchajcie, ten gościu śpi. Żeby nie było, za mną jedzie mój kolega, trzyma bezpieczną odległość, a my tu właśnie testujemy dla Was, jak działa ten system bezpieczeństwa w Octavii. Przejmij kierowanie, na razie akustycznie, nic nie robimy. Dohamowanie pierwsze, nic nie robimy. Emergency assist, przejmij kierowanie, samochód piszczy. Słyszeliście? Trąbi i włącza awaryjne. Chcemy jeszcze maksymalnie dobudzić i ostrzec innych naokoło. Słuchajcie, kierowca, coś się stało z nim niebezpiecznego. Jeżeli bym całkiem już nic nie zrobił, jest SOS i samochód dzwoni na 112. To jest może i pierdoła, oby się tego nigdy nie używali, ale jednak w razie W czuwa nad wami po prostu ten elektroniczny kaganiec, który mówi, słuchajcie, kierowca jest zawsze kierowcą, to zawsze wy nad samochodem czuwacie, ale w razie czego są asystenci, którzy utrzymają samochód na pasie ruchu. Załóżmy, zasnęliście, zasłabliście, a samochód i tak jedzie znowu między liniami i dba o wasze bezpieczeństwo, a w razie czego do prawej krawędzi jezdni zjeżdża, trąbi, mruga i po prostu próbuje was dobudzić. Jak się nic nie dzieje, dzwoni i po prostu ktoś się odzywa, dyspozytor, samochód podaje waszą pozycję i służby wiedzą, gdzie mają przyjechać. Dla mnie jest to coś, co jest naprawdę w tej chwili, no, zdobyczą technologii i jest to, uważam, bardzo ważne, ponieważ to dba o wasze bezpieczeństwo. Bardzo lubię Octavię, ona ma swoje wady, to o tym za chwilkę, ale bardzo lubię Octavię. To jest samochód, który jest właśnie autem, no, W moim wieku już adekwatnym, bo jest samochodem rodzinnym, ma wielki bagażnik, ale w końcu Octavia potrafi mi się podobać. Tym bardziej w wersji Sportline. Właśnie ten samochód dla mnie jest lepszy niż RS. Sorry, Octavia RS ma swoich zwolenników, ale dla mnie ten samochód jest od niego lepszy. Po pierwsze, bo napęd na 4 koła, a po drugie, bo ten samochód po prostu bardzo fajnie wygląda. Troszkę listewek piano black, czarne napisy, fajniejsze felgi, dokładeczki, fotele, to takie fajne ciemne wnętrze. Ja kupuję bardzo tą stylistykę właśnie tej wersji Sportline. Co wy byście kupili? Którą Octavię byście chcieli kupić, chcąc kupić właśnie Octavię? Czy na przykład Scouta, może Ambition, może Styla, a może RS, a może Octavię Sportline? Co by przypadło do waszego gustu? A tymczasem podzielmy się wadami, zaletami. Zaczynamy jak zawsze od wytykania wad. Po pierwsze, kamera cofania, podobnie jak w innych samochodach na tej platformie, czyli w Leonie oraz w Golfie, ma tak zwane rybie oko, czyli po prostu ma szeroki kąt patrzenia. Do tego się musimy przyzwyczaić. To jest dosyć nienaturalny widok kamery cofania. Sama jej rozdzielczość jest bardzo dobra. Dwa, multimedia. One są już lepsze, mają ten nowszy soft, ale wciąż potrafią się zawiesić, potrafią się po prostu zamyślić pomiędzy poszczególnymi trybami, pomiędzy poszczególnymi ustawieniami na stacji multimedialnej. Skrzynia biegów. W nastawieniach drive po prostu jest ospała. W nastawieniach sportowych jest bardzo szybka, no ale na drive'ie czas reakcji na gaz jest dosyć spory. Różne wersje Skody Octavii, od wersji Scout dla osób aktywnych, od wersji Active Ambition dla po prostu chociażby flot, przez wersję RS i Sportline dla bardziej wymagających klientów, którzy chcą mieć samochód z jakimś tam jednak charakterem, z jakimś tam pazurem. Zawieszenie, które jest bardzo komfortowe i jest to właśnie zawieszenie DCC w opcji, które potrafi być zmienne po prostu pod Wasze preferencje, pod warunki, które chcecie mieć w tej chwili na ulicy. Opcja napędu na 4 koła przy tym silniku jest to, uważam, również bardzo fajna zaleta dla Octavii, a także przyciski fizyczne pod ekranem multimediów, które Wam dają szybki dostęp do poszczególnych funkcji pojazdu oraz ostatnie, czyli mamy w opcji Head-Up Display, a także Matrix LED, czego jestem absolutnym fanem. To jest moje spotkanie z nową Skodą Octavią, czyli samochód, który no, może miał ciężkie początki, bo miał te choroby wieku młodzieńczego, natomiast z czasem samochód jest już bardziej dorosły, wciąż ma swoje wady, żeby nie było, ale jest to jednak samochód, uważam, już w tej chwili bardzo przemyślany, nowoczesny, no i w wersji Sportline w końcu ładny. Co byście kupili, chcąc kupić jednak właśnie kompakta bądź liftbacka z segmentu C i co by to było? Bo Octavia, jakby nie patrzeć, jest w segmencie tak zwanym C+. Co by to było, dlaczego? Podzielmy się opiniami, a jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę i widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam.